Witajcie na kanale Studio Opatów. Yy, mamy dziewiątego listopada, yy, kilka dni dosłownie przed Świętem Niepodległości. Ja nazywam się Michał Pobratyn i kontynuując, że tak powiem, mój yy, patrol yy, wokół, yy, w okolicy, gdzie, gdzie w miejscach, że tak powiem, trudniej dostępnych są umiejscowione miejsca pamięci narodowej. Tak więc witam Was w Lipniczku, niedaleko Lipnika. Jest to miejsce związane z rozstrzelaniem kilkoro partyzantów, uczestników bitwy pod Pielaszowem. Bitwa ta się rozegrała trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. I tutaj właśnie jeńcy pojmani przez, nie, jeńcy pojmani przez Niemców po tej bitwie zostali tu rozstrzelani. Tu mamy listę tych ludzi. Tak staram się, żeby to było dosyć wyraźnie widać. Można będzie sobie zapauzować i przeczytać. Ja już wyjdę z tego obrębu. I co? No cóż, tutaj przyszedłem, spodziewałem się, że będzie trochę sprzątania, bo miejsce jest niedostępne i troszeczkę takie, yy, można by się spodziewać, że zapomniane, aczkolwiek miło się zaskoczyłem, lecz jest jednak jedno ale. Yy, powiem teraz, czym miło się zaskoczyłem. Otóż, no cóż, mogiła jest yy, utrzymana, no nie licząc tych liści, które teraz na, naspadywały ob-, obecnie ostatnio. Jest dobrze utrzymana. Od mojej ostatniej wizyty ktoś tu widać yy, robił jakieś prace ziemne, żeby tą ścieżkę po prostu była lepiej widoczna. Tu na plus, gdyż wcześniej to troszeczkę musiałem poszukać tego miejsca. Teraz, że tak powiem, już nie było problemu. Tutaj tak samo widać, że ktoś tutaj działał, coś wycinał. Są powycinane drzewa, krzaki. Troszkę to miejsce zostało, że tak powiem, odsłonione yy, widokowo. To jest ekstra. Dla tych, co wycinali, jedna, że tak powiem, uwaga. Jest tu takie drzewo, że tak powiem, no ono niedługo się przewróci, prawda? Jest ono dosyć grube. Może nie doleci do pomnika, jeśli by się nawet przewrócić miało.
Ale jakby komuś upadło na głowę, to mogłoby być nieszczęście. Lepiej by się tego drzewa było pozbyć, niż czekać, aż ono samo się przewróci, prawda? To tyle, jeśli chodzi o uwagi tutaj gospodarcze. <clears throat> Przepraszam. Mamy dziś dosyć rześką pogodę, i... ale idąc dalej. Ja zawsze wiecie, że lubię obejrzeć sobie okolice takich miejsc, czy nie tylko, że tak powiem, miejsce jest zadbane, ale i czy ktoś wokół nie wyrzuca. No i powiem tak, przez chwilę myślałem, że jest ok, ale, ale tak ok nie jest. A żeby wam to pokazać dokładniej, to zejdę tam niżej. I już natykam się na pierwsze wkłady. Tutaj mam następny. Tu nawet jest butelka. Znicz. No i cóż, dalej jedziemy. Znicze, butelki, wkłady. O proszę, tutaj mamy całą, całą kupę tego. Ech, patrioty. Takim patriotom to do, do, wiecie gdzie nakopać. No już nie chcę się wyrażać na tym moim kanale. No ale naprawdę trzeba by nakopać do czterech liter. Bo takie sprzątanie bezobjawowe, o proszę. Co krok to wyskakuje jakiś nowy. Jak grzyby po deszczu. Ja powiem tylko tak, że jak ktoś by zebrał te śmieci na kupkę i zostawił obok tej mogiły gdzieś pod jakimś drzewem czy coś, nawet w worek spakować i zostawić, jeśli już nie chce ci się zabierać stąd, to ktoś taki jak ja by miał ułatwione zadanie. A teraz po tych krzunach, po tych habraziach, po tych paprociach muszę łazić i po tobie sprzątać, po twoim, po twoim pseudopatriotyzmie. Jak masz tak sprzątać, to nie sprzątaj. I tyle. No to moim zdaniem nie, nie wyraża żadnego szacunku dla tych ludzi, którzy tu zginęli, a wręcz przeciwnie. To jest wręcz przeciwnie. No proszę o. Co krok to jakiś nowy wyraz szacunku, że tak powiem, w cudzysłowie. Wybaczcie mi, że się już zdenerwowałem i no bluzgi się same cisną na usta. No proszę, no co krok to, to nowy szok.
Nic to. Trzeba walczyć z tymi wiatrakami. Każdy Don Kichot ma swoje wiatraki, z którymi walczy. I ja mam takich właśnie. Nie wiem, kto te prace porządkowe robi, bo tu i się piwko strzeliło. Dziwny to patriotyzm. Sprzątnąć i wyrzucić w krzuny. Nie chce mi się już o tym mówić, wybaczcie mi. A względem uspokojenia nerwów zostaje mi tylko posprzątać po tych idiotach, bo to inaczej nie można nazwać. I to mam nadzieję, że mnie słyszą, bo, bo ręce opadywują, jak się patrzy na tę waszą robotę. I tyle. Pozdrawiam was z miejsca zwanym Lipniczkiem, w miejscu, w którym Niemcy w czterdziestym czwartym roku po bitwie pielaszowskiej rozstrzelali kilkanaście osób. Z miejsca, w którym ktoś interpretuje patriotyzm w bardzo zły sposób. I to trzeba zmienić, moim zdaniem skromnym. A ja biorę się, bo jak zwykle uzbrojony jestem, prawda? Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do akcji Posprzątaj wokół siebie. Edycja jesienna dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czołem.